Siemaneczko, z tej strony Merling, a w dzisiejszym odcinku to jest live. Kolejny, drugi na moim kanale. Gramy sobie w Brawl Stars sami. Po prostu takie spontaniczne granie. Przepraszam za to Brawl Stars, bo trochę za głośno. Jak widzicie, sobie muszę pod expić trochę postawić. Będę sobie teraz expił book. Więc ja już wybieram. Więc gram solo. Jak widzicie, tam mnie drugi bób podjeżdża, ale ja mam coś takie lagi internetu. Dobra, ten live się dość dzisiaj szybko skończy. Bo jestem u Bobera z kanału Bober. Dobra, koniec live'a, za duże lagi. Au, au.